Witam ponownie. Tu wyszedłem obok tej wioski, na inne pole wszedłem. Zaciekawiło mnie to, bo dwa kruki siedziały. <clears throat> Ja patrzę się, a tu leży gnat. <clears throat> Z daleka widać, że już ładniusi. Normalnie z fartem dzisiaj, z fartem. <clears throat> Ja cię kręcę. <clears throat> Ale gnaciur. Świeżuteńki z nocy. Tak, tu ślady byków. Świeżutkie. Dziesiątak. <clears throat> Ze złamanym jak zwykle nadoczniakiem. No ten jest ładniutki, ten to naprawdę. <clears throat> Ten to ładniuteńki. A tutaj o jeszcze te dwa dziesiątaki. W ogóle porównania, nie? <laughs> Masakra. Do następnego.